Po przyklejeniu taśmy z rozrysowanym butem derbowym na kartkę papieru, yy, wycinamy ją po granicach. Stronę zewnętrzną opisujemy Z W, stronę przyśrodkową opisujemy W F, tak jak wewnątrz. Stronę zewnętrzną na razie odkładamy. Stronę wewnętrzną potrzebujemy yy, przebić element tego, yy, tej obłożyny derbowej, więc bierzemy coś ostrego. Yy, na, na, używany do tego jest nakuwak, ja w tym przypadku używam cyrkla. Przebijamy. Przebijamy po linii. Chodzi o to, że jak odwrócimy drugą stroną, będziemy mieli tak jakby obrys tej obłożyny. Rygielek zaznaczamy, zaznaczamy również dziurki. Po odwróceniu okazuje się, że jest przebite. Następnie bierzemy kartkę papieru, sztywną, kartkę techniczną, już w tym przypadku. Można sobie delikatnie ją podkleić z dwóch miejsc, żeby nam się nie przesuwała. Z tyłu, z przodu. No i odrysowujemy. Robimy tak zwaną kopię środkową. To znaczy, najpierw weźmiemy stronę wewnętrzną, odrysujemy, później odrysujemy na to stronę zewnętrzną i zobaczymy, czy jest w miarę równo. Jeżeli nie, będziemy musieli te wszystkie linie wyśrodkować. Przebijamy po tych dziurkach, które wcześniej robiliśmy, żeby już teraz na tą kartkę techniczną to nam się przebiło. Dziurki, rygielek. Rygielek możemy jedną kropkę zrobić na samym końcu, na przodzie i na końcu, i wtedy będziemy wiedzieli, ewentualnie po środku. Dziurka po dziurce.
Dobrze, zobaczymy, co tam wyszło. Te linie sobie dorysujemy. Teraz tak. Dziurek nie będziemy na razie wyznaczać. Zobaczymy, jak nam się porównają z tą drugą. I po tych dziureczkach rysujemy naszego derba. Dobrze. Mamy. Następnie bierzemy stronę zewnętrzną, przykładamy ją do odrysowanej strony wewnętrznej, tak żeby środek pięty był na środku, żeby te linie się pokryły i automatycznie to jest dla nas taki wyznacznik. Na kopycie rysuje się punkty kontrolne, czyli w tym miejscu, jak mamy taśmę przyklejoną i po środku pięty też się rysuje punkt kontrolny. Ja tego nie zrobiłem, ale trzeba o tym pamiętać. My robimy właśnie kopię środkową, żeby porównywać jedno do drugiego. Tacy projektanci, konstruktorzy, którzy wiele lat y, robią w branży, to oni tego nie potrzebują. Oni zdejmują taśmę tylko z jednej strony y, i są w stanie od razu zauważyć, gdzie ten derb powinien mieć większe przesunięcie, gdzie mniejsze i nie robią tych kopii środkowych. Już mają tak wprawione ręce, że nie jest im to potrzebne. Więc teraz odrysowujemy stronę zewnętrzną i porównujemy. Znaczy jeszcze nie porównujemy. Na razie tylko odrysowujemy. W tej kopii środkowej istotna jest dla nas oś. Ona jest najważniejsza. Ją trzeba wyśrodkować. No i te miejsce, ale to zaraz o tym opowiem. Może słabo widoczne, ale, ale na większych ekranach powinno być ok. Oj, pośpieszyłem się. Z powrotem bierzemy nasz nakuwak i nakuwamy naszą obłożynę derbową. Rygielek oraz dziurki.
Mhm. Wszystko mamy? Wszystko. Dziurki. Można powiedzieć, że wyszło prawie idealnie. I teraz co robimy? Wyśrodkowujemy wszystkie te linie, czyli tworzymy jeden model, który będzie dla strony wewnętrznej i zewnętrznej. Chciałbym zaznaczyć również, że buty, które mają wyższy, są na wyższym obcasie, które można powiedzieć czółenka, mają zawsze tą stronę wewnętrzną i zewnętrzną tutaj różnicę. Tego nigdy nie wyśrodkowujemy, zostawiamy stronę wewnętrzną i zewnętrzną. W tym przypadku mamy w miarę równe te miejsca, dlatego pozwolimy sobie to wyśrodkować. Jeżeli chodzi o, o tutaj tą obłożynę derbową, no to ona jest w miarę równa, czyli nic tu nie trzeba kombinować, żeby jakoś specjalnie wyśrodkowywać. Tu ewentualnie. Mhm. Dobrze. Z tyłu napięcie wyszło w miarę równo. Można powiedzieć, że nawet równo. Tą linię pozwolę sobie od razu pociągnąć troszeczkę niżej. Dziureczki. Dziureczki warto wziąć linijkę, jeszcze sobie poprzymierzać, sprawdzić, czy na pewno jest równo. Rygielek, język. Pamiętajmy, żeby język w tym miejscu miał kąt dziewięćdziesiąt stopni. Tak samo jak pięta w tym miejscu. Te elementy muszą być dziewięćdziesiąt, bo one jak po rozłożeniu na pół nie może wyjść żaden dzióbek. Ok. Trochę mam gruby ołówek. Powinien, powinienem robić cieńsze linie, ale nie przypilnowałem tego przed włączeniem kamerki. Dobrze.
Pociągnąłem tę linię troszeczkę dłuższe, żeby od razu dodać po dwa centymetry na zaćwiekowanie. My mamy ustalone, że jest to dwa centymetry. Przeważnie zaczyna się od dwóch centymetrów, kończy się na jakieś półtora, w zależności od tego, jaki jest czubek. A może wezmę tą linijkę, miarkę. Wyśrodkowujemy po dwa centymetry. To jest taki pierwszy model. Ja go zaraz jeszcze ładnie przerysuję, zeskanuję i prześlę Państwu na maila z prośbą o wydrukowanie. I na tym modelu, który ja zrobiłem, będziemy tworzyć dalej konstrukcję. Tworzyć, robić. Jak widzicie, nasz but derbowy będzie składał się z dwóch elementów, przyszwa, obłożyna. Może zawsze być jeszcze już na, na kopycie jeszcze rozrysowany tylnik, może być nosek dodany, różne elementy. My się skupimy na tym, żeby krok po kroku przedstawić Państwu, jak to powinno wyglądać. Dobrze, tak to wstępnie wygląda. Ja to wezmę teraz, yy, zeskanuję, prześlę Państwu z prośbą o wydrukowanie i będziemy dalej kontynuować już na zajęciach, na warsztatach online. Dziękuję bardzo za uwagę.